Karierę w nowych technologiach i szukają okazji do tego, żeby zdobywać nowe kwalifikacje, żeby poznawać, jakie są w ogóle możliwości branży, ponieważ nawet osoby, które nie kończą politechniki czy nauk ścisłych, mają wiele okazji do tego, żeby budować swoją karierę właśnie w branży technologicznej. I w Polsce staramy się wspierać te osoby przez w pełni refundowane programy szkoleniowe i przez wsparcie zawodowe, tak żeby mogły zdobyć swoje pierwsze doświadczenia.
Ale czy to znaczy, że jesteś zwolenniczką osób, które twierdzą, że każdy powinien umieć programować, czy raczej uważasz, że to jest pewna profesja i nie każdy w przyszłości będzie musiał coś tam umieć napisać w jakimś kodzie albo coś podobnego?
Uważam, że nie każdy musi i nawet nie każdy powinien programować, bo jeżeli będziemy mieli tylko programistów i programistki, to zginiemy, bo nie będzie miał kto nam ratować życia, uczyć naszych dzieci i tak dalej. Ale na pewno to, co jest bardzo przydatne w nauce programowania, to to, że uczysz się również analitycznego myślenia, rozwiązywania problemów, a przede wszystkim przestajesz bać się nowych technologii. I jestem zwolenniczką tego, żeby budować w każdym odwagę do tego, żeby spróbować swoich sił w nowych technologiach, bo nawet jeżeli jesteśmy głęboko w jakimś temacie niezwiązanym z nowymi technologiami, to biorąc pod uwagę to, jak się rozwija świat, to nawet w naszej specjalizacji na pewno te technologie tworzą nowe innowacje i możemy w tym uczestniczyć.
Nie wiem, czy usłyszałem, ale może gdzieś to mi umknęło. Jesteś programistką.
Nie, ja nie jestem programistką. Uczyłam się programowania i chciałam zostać programistką, ponieważ odkryłam, że jest to łatwiejsze niż nauka chińskiego. Przez przypadek, kiedy kolega mi uświadomił, że programowanie to jest taki język, którym posługują się wszystkie maszyny, które otaczają nas i że warto się tego uczyć. I zdobywałam swoje kompetencje w zakresie programowania, chciałam zostać programistką, ale potem okazało się, że mogę wykorzystać to doświadczenie, które miałam wcześniej w edukacji, w działaniach pozarządowych i że to jest tak naprawdę połączenie tych wszystkich rzeczy jest moją mocną stroną. I to jest takie podejście, które również uważam, że jest najskuteczniejsze, żeby łączyć swoje umiejętności z tymi talentami, które już mamy.
Wspomniałeś o języku chińskim i o tym, że działasz w Polsce, ale z tego co wiem, działasz też na całym świecie.
Tak, w tym momencie działam również w programach, które są realizowane na całą Europę, ponieważ INKO jest międzynarodową organizacją i działamy w ponad 17 krajach w Europie, ale wcześniej również pomagałam budować na przykład sieć szkół programowania dla dzieci w Indonezji i tam też miałam taką styczność z zupełnie inną edukacją, ale która tak naprawdę podobna jest jak na całym świecie. To znaczy wszędzie potrzebujemy, żeby byli ludzie, którzy chcą się dzielić wiedzą i tworzyć nowe talenty.
Bardzo spodobało mi się to, co powiedziałaś, dzielić się wiedzą. Czy to znaczy, że to jest jakaś taka głębsza ideologia, którą wyznajesz?
Zdecydowanie, ponieważ jesteśmy w świecie, gdzie tak wiele się rzeczy zmienia, że każdy z nas będzie musiał pogodzić się z tym, że będzie zmieniał zawód wielokrotnie, że będzie musiał się cały czas uczyć, a najskuteczniej uczyć się już od kogoś, kto zna temat i kto potrafi dzielić się tą wiedzą. Dlatego jestem ogromną zwolenniczką na przykład tego, żeby osoby, które już są wyspecjalizowane w jakimś temacie, szczególnie w branży technologicznej, uczestniczyły w programach mentoringowych, dzieliły się swoją wiedzą, bo to też jest okazja dla nich, żeby rozwijać ich kompetencje takie menedżerskie, również liderskie, tak żeby umieć uczyć się i rozwijać te rozmowy ze swoim zespołem, dzielenie się wiedzą, ponieważ zabraknie nam tych wszystkich specjalistów, jeżeli nie będziemy pomagać innym wchodzić do branży.
A czy mogę spytać się ciebie przewrotnie, czy internet pomaga dzielić się wiedzą, czy raczej jest na odwrót?
Postaram się nie odpowiedzieć zbyt prosto na to pytanie. Z jednej strony internet bardzo pomaga, bo sprawia, że mamy łatwiejszy dostęp do pewnych zasobów wiedzy i na przykład my nasze kursy prowadzimy online, więc osoby, które nie mogą dojechać gdzieś, są z miejsc, które są trudniej dostępne, mogą w nich uczestniczyć, ale jednocześnie widzę, że ponieważ jest taki ogrom informacji w internecie, jest trudno wybrać, gdzie są te najbardziej wiarygodne i najbardziej praktyczne i pomocne. I tu dlatego myślę, że uczestniczenie w programach albo spotykanie ludzi, którzy mogą nam podpowiedzieć, które z tych źródeł są najcenniejsze, jest ważnym elementem wyboru, gdzie w tym internecie znajdziemy wiedzę.
Mam do ciebie jeszcze jedno pytanie, które wydaje mi się bardzo interesujące pod kątem tego, co mówisz. Jakie problemy, bariery napotykasz właśnie na swojej drodze związanej z dzieleniem się wiedzą?
Pierwsza podstawowa taka rzecz to to, że nie wszyscy mają czas dzielić się swoją wiedzą, bo jesteśmy bardzo zaangażowani w swoją pracę. Ale jak znajdziemy już na to czas, to mamy też takie wyzwanie, że możemy nie czuć się do końca kompetentni w tym, nawet jeżeli mamy tą wiedzę i musimy trochę uwierzyć w to, że tak, że jesteśmy już w pozycji, w której możemy dzielić się swoją wiedzą. A kolejna taka rzecz to jest, jak już uwierzymy, że mamy te kompetencje, to jednocześnie musimy pogodzić się z tym, że nasza droga sukcesu niekoniecznie jest dokładnie tą drogą, która posłuży komuś innemu. Czyli musimy otworzyć się na to, że osoba, którą mentorujemy albo z którą dzielimy się wiedzą, wykorzysta tą wiedzę inaczej, albo inaczej ukształtuje się jej kariera, albo inne ma pasje i inne cele w swoim życiu zawodowym. Ale mimo to warto się tym dzielić.
Czyli czy można powiedzieć, że nie tylko uczący się uczą od mentora, ale nawet i mentor się uczy?
Zdecydowanie jest to relacja, która jest relacją równorzędną, gdzie obie strony rozwijają się i gdzie obie strony przede wszystkim mają ogromną satysfakcję z tego. Nie znam żadnego mentora ani mentorki, którzy przestali w którymś momencie kontynuować swój mentoring, bo stwierdzili, że to jednak ich nie angażuje. To jest tak satysfakcjonująca rola i ucząca i pozwalająca uczyć się, kim właściwie jesteś i co jest też twoimi mocnymi stronami, nawet jak jesteś tą osobą bardziej doświadczoną.
Ale czy każdy może być mentorem?
Myślę, że każdy może być mentorem, bo mentor to niekoniecznie osoba, która ma mnóstwo wiedzy, ale taka, która potrafi wspierać, celebrować te małe sukcesy, która potrafi pomagać innym widzieć swoje mocne strony. Więc to jest tak naprawdę kwestia tego, na ile potrafimy i chcemy budować więzi z innymi ludźmi.
A teraz mam jeszcze jedno pytanie, oczywiście dotyczące tego, jak ty uczysz, bo w twoim opisie w internecie można znaleźć, że uczysz poprzez odniesienie się do kaczuszki.
Tak, dokładnie do kurczaka. Bardzo długo uczyłam dzieci programowania, porównując programowanie do wydawania instrukcji i prosiłam dzieci, żeby dawały mi, tak jak robotowi, instrukcję, jak założyć na głowę takiego kurczaka. I myślę, że to jest bardzo fajny kierunek myślenia, żeby jeżeli chcemy komuś coś wytłumaczyć, wyobrazić sobie, że musimy albo wytłumaczyć to ośmioletniemu dziecku, albo swojej babci.
Ja co prawda pomyliłem się, powiedziałem o kaczuszce, a ty mówisz o kurczaku, ale czemu akurat kurczak?
Tak się złożyło, że miałam tańczącego pluszowego kurczaka w domu i zainspirował mnie do tego, żeby taki śmieszny element zabawy wprowadzić do tego procesu. I to też jest taka podpowiedź może dla tych, którzy chcą dzielić się wiedzą, żeby robić to w taki sposób, żeby to dla nas też była zabawa i przyjemność. W ten sposób nie będziemy się nudzić.
A jeżeli mogę spytać, twoi podopieczni to rozumiem nie tylko dzieci, ale również i osoby, które są starsze.
Tak, kiedyś realizowałam projekty przede wszystkim związane z edukacją młodszych dzieci, ale teraz te programy, które realizujemy w ramach Inco Academy, skierowane są do osób dorosłych, do każdego powyżej 18 roku życia, który chce spróbować czegoś nowego i chce spróbować nowych technologii. Ale zdarzyło mi się również prowadzić jeden program, w którym uczyliśmy starsze osoby, seniorki, seniorów, podstaw programowania, tak żeby mogły uczyć tych podstaw swoich wnuków i wnuczki. I dało się.
Okej, a ile lat miała najstarsza osoba, którą uczyłaś programować?
60 lat.
To faktycznie, no to jest bardzo ciekawe. I mówisz, że też chłonęli tą wiedzę i udawało się ich nauczyć.
Oczywiście, że nie na poziomie takim, żeby zostali deweloperami profesjonalnymi, ale na tyle, że już nie bali się programowania, wiedzieli, o co w tym chodzi i potrafili opanować aplikacje, które służą do uczenia dzieci programowania.
Czyli można byłoby powiedzieć, że nawet jeżeli nie będą programować, to przynajmniej oswoi się z technologią.
Tak, dokładnie. Oswoją się z technologią i przede wszystkim będą wiedzieć, jak działa świat dookoła nich i rozumieć, że technologie to jest coś, co tworzą ludzie, a nie coś magicznego i że każdy może spróbować swoich sił w tym.
I jak twoim zdaniem będzie wyglądała przyszłość związana z nauczaniem programowania? Czy to już powinno zaczynać się gdzieś na etapie szkoły podstawowej, gimnazjum, liceum?
Myślę, że nie tylko nawet nauka programowania, ale nauka kompetencji cyfrowych. To jest to coś, co powinno się zmienić, żebyśmy wyszli z tego pudełka tylko wyłącznie nauki programowania, ale w ogóle takiej świadomości nowych technologii i tego, jak to programowanie może być wykorzystane i też w analizie danych, ale też to, jak działamy w zespole, jak powstają zespoły i jak działają zespoły technologiczne. Ale to w zależności od poziomu edukacji można powoli wdrażać i myślę, że najważniejsze tak naprawdę w takiej przyszłości edukacji technologicznej jest to, żeby otworzyć się na osoby, które niekoniecznie są tylko tymi osobami po politechnikach, ale tymi osobami, które mają doświadczenie w innych branżach, żeby uczyć się, żeby nauka programowania czy kompetencji cyfrowych nie dotyczyła tylko chłopców, co stereotypowo zwykle się tak kończy, ale obejmowała wszystkie grupy.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.